Siemanko, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z gry Farming Simulator piętnaście i w dzisiejszym odcinku będziemy sobie kontynuować koszenie kukurydzy na kiszonkę. Właśnie rozpocząłem te koszenie w poprzednim odcinku, w którym również kupiłem sieczkarnię od marki Krone, bo wcześniej jej nie miałem. I bardzo dobrze, że ją kupiłem, bo dzięki niej koszenie kukurydzy na kiszonkę będzie teraz szło o wiele szybciej i o wiele sprawniej. Została nam, no, mniej więcej połowa tego pola oraz mam jeszcze kukurydzę na polu numer dwadzieścia cztery. Nigdy nie mogę zapamiętać, który, które pole to jest które, w sensie numerki pól. Ok, w dzisiejszym odcinku mamy dwie duże rzeczy do obgadania. Od której by tu zacząć? No, w sumie zacznę od, od tego, że na stronie C D P kropka P L, czyli na stronie y, oficjalnego polskiego dystrybutora gry Farming Simulator, y, pojawił, pojawił się już ten oficjalny dodatek z maszynami i mapą z Europy Wschodniej. Można już y, zamówić ten dodatek y, przedpremierowo, czyli teraz po prostu za niego zapłacimy, a w dniu premiery od razu dostaniemy kod do pobrania gry, do pobrania dodatku i pewnie będzie go można ściągnąć z oficjalnej strony Farming Simulatora. Yy, ale też można zamówić wersję pudełkową i wtedy w dniu premiery od razu pudełeczko do Was yy, przyjdzie. A w tym pudełeczku chyba nie będzie płyty, tylko też kod, więc to tylko jeżeli ktoś chce sobie mieć yy, na półeczce. Dodatek kosztuje trzydzieści pięć złotych. Yy, ja jeszcze go nie zamówiłem, znaczy na pewno postaram się w te D L C wyposażyć, aczkolwiek jeszcze go nie zamówiłem. Zrobię to w najbliższym czasie. Link macie w opisie do filmiku. Yy, czegoś dowiedzieliśmy się z opisu tego dodatku na karcie właśnie tego produktu na stronie C D P kropka P L. Otóż tego, że w, do, w tym dodatku ma być ponad piętnaście maszyn i niestety na te informacje się chyba kończą. A, po pierwsze, zobaczcie, jaki ten Giant Software jest kurde dziwny. Na jakichś niemieckich Amazonach ten dodatek można już chyba od Ja wiem, już teraz mi wyleciało z głowy, chyba już z miesiąc, nie dobra, z miesiąc nie jest dwa, może trzy tygodnie już można na niemieckim Amazonie zamawiać ten dodatek. Właśnie od teraz można go już zamówić na polskiej stronie C D P kropka P L, a na oficjalnej stronie Farming Simulatora do dziś nie pojawiły się, nie pojawił, nie pojawiło się te D L C właśnie tam w zakładce z D L C, a gdyby się tam pojawiło, to mielibyśmy pełny, e, spis maszyn, jakie się w tym D L C znajdą. No ale ten Giants Software jest jakiś dziwny i oni nie śpieszą się z ujawnieniem nam, nam jakiejkolwiek informacji. Znaczy oczywiście mówią, macie D L C, już możecie kupować, zamawiać pre, zamawiać preordera, czyli przedpremierowo, ale co dokładnie jest w dodatku, to my wam jeszcze nie pokażemy. I takie jest właśnie myślenie Giants Software. Dobra, przyczepa jest pełna, to jedziemy sobie to wysypać do silosów biogazowni. No ale dobra, o czym ja mówiłem? A, właśnie na karcie tego produktu, czyli tego dodatku na C D P kropka P L jest napisane, że w D L C będzie ponad piętnaście maszyn, yy, i że będą marki, marki Rostselmash, Zetor, Tatra oraz Farmtech. I to wszystko, nie, bo nie ma tam podanego, jakie to dokładnie będą maszyny. To znaczy my wiemy, że będą dwa ciągniki Zetora, yy, dwa kombajny od Rostselmasha. Znaczy nie wiadomo, czy jeden to na przykład będzie kombajn zbożowy, a drugi to czy to nie będzie sieczkarnia, tylko czy to tak, czy nie o to im chodziło, bo to chyba na Gamescomie się tego dowiedzieliśmy. Yy, co ma być jeszcze? Jedna ciężarówka od marki Tatra oraz rozrzutnik marki Farmtech. No ale dokładnie nie wiadomo, yy, co to będzie. Znaczy wiadomo, że będzie tamten Zetor, co był w tym gameplayu z targów Gamescom. Tam były pokazane właśnie trochę tej mapki, ten jeden Zetor, ten jeden kombajn od Rostselmash i ta ciężarówki, ta ciężarówka Tatra została pokazana. No ale pozostałe maszyny nie zostały pokazane. No i myślicie sobie, piętnaście maszyn, no to ponad piętnaście maszyn to kurde, jednak dużo jak na takie D L C, gdzie póki co zostały pokazane tylko, e, trzy, więc tak naprawdę będzie to fajne D L C, warto kupić. No niestety nie. I tu jest, słuchajcie, haczyk. Oni napisali, że jest ponad piętnaście maszyn w D L C. Ale to jest oczywiście zbyt piękne, żeby mogło być prawdziwe. Dlaczego? Ano dlatego, że Skoro będą dwa kombajny marki Rostselmash, to oni jako maszyny liczą po prostu headery, żniwiarki, czyli do jednego kombajnu będzie jedna żniwiarka do, yy, do zboża, a druga żniwiarka do yy, koszenia kukurydzy. Następny kombajn też yy, na przykład innej, yy, innej yy, szerokości żniwiarka do zboża i do kukurydzy. I do tego jeszcze przyczepa na headery, a załóżmy, że będzie jeszcze ta sieczkarnia, co niby ma być yy, zamiast na przykład jednego kombajnu zbożowego, to jeszcze oczywiście przystawka do kukurydzy, przystawka do bezpośredniego koszenia trawy i robienia z niego no, sieczki i ta przystawka do zbierania pokosów siana. No i mamy trzy przystawki, łącznie to będą załóżmy z pięć, sześć, może siedem headerów, no i jeszcze plus do tego, znaczy w tym jeszcze oczywiście przyczepy na header mogą być z jedna lub z dwie. No to dwa ciągniki, dwa kombajny, jeden rozrzutnik. Tyle maszyn może być lub maksymalnie moim zdaniem sześć. A jeszcze ta ciężarówka, no to ile? sześć, siedem maszyn takich jak ciągnik, kombajny, ciężarówka. A pozostałe maszyny, czyli będzie ich łącznie ponad piętnaście, to będą headery yy, i przyczepy na headery, więc tak oni kurde piszą. Niby, ach, ponad piętnaście maszyn, jakie duże D L C, no ale ja takiego headeru nie liczę jako kurde pełnoprawnej maszyny i zapewne wielu z was e, też, więc to jest trochę oszukaństwo. Moim zdaniem powinni napisać e, ponad sześć siedem maszyn, a nie piętnaście. Wrzucą ci kurde taką taki header, taki, taką przyczepę na header i powiedzą, o to jest maszyna, zobaczcie ile mamy maszyn, gdzie połowa maszyn w D L C to właśnie są e, żniwiarki lub przyczepy na header, no to kurde nie podoba mi się to. Powinni czym prędzej ujawnić zawartość tego D L C. A premiera jakoś pod koniec października wyleciała mi dokładna data z głowy, chyba dwudziestego dziewiątego października, więc jeszcze sobie troszeczkę na to D L C poczekamy. Okej, ale to była jedna sprawa. Drugą sprawą jest to, że zostały już ogłoszone wyniki na mm, głosowania na najlepszą maszynę, w najlepszy mod do Farming Simulatora piętnaście. Był to oficjalny konkurs organizowany przez Giant Software. Yy, można było nadsyłać mody podczas wakacji. Ostatnio rozpoczęło się głosowanie publiczności. Mówiłem wam o tym w poprzednim odcinku, że każdy z nas mógł oddać głos, yy, przyznać modowi od jednego do pięciu gwiazdek i na tej podstawie były wybierane yy, najlepsze mody oraz jedna najlepsza mapa została wybrana. I ten konkurs się już zakończył i mamy wyniki. Otóż najlepszą maszyną z modów została wybrana prasa i owijarka w jednym Krone Ultima C F sto pięćdziesiąt pięć X C. Link do pełnej listy zwycięzców macie w opisie do filmiku, więc tamtego szukajcie. Drugie miejsce zajęła sieczkarnia Krone Big X pięćset osiemdziesiąt i trzecie miejsce zajęła, zajął przetrząsacz do trawy Krone K W T jedenaście dwadzieścia dwa. Czyli żadna polska maszyna tutaj nie wygrała, nawet chyba nie była żadna zgłoszona. A nie, była zgłoszona polska mapa Górale P G R i ona zajęła czternaste miejsce z dwudziestu pięciu czy tam dwudziestu sześciu. A, a najlepszą mapą została wybrana mapa, e, Bielefeld. Tak więc szkoda, że nikt nie zgłosił jakiejś sześćdziesiątki, sety czy coś w tym stylu. Oczywiście gratulacje dla wszystkich zwycięzców. Założę się, że w ciągu najbliższych lat podobne konkursy będą dalej, e, organizowane i wtedy może moderzy z Polski osiągną lepsze wyniki. No ale tak to jest. Tak naprawdę do piętnastki jest o wiele mniej dobrych modów niż do trzynastki. Podobno to jest dlatego, że słyszałem, że jest jakiś problem, y, ze skryptami do modów. Ja nie mogę tego powiedzieć, y, bo ja nie umiem modować, <laughs> nie jestem moderem, więc, y, tylko mówię to, co mi się już obijało uszy, że właśnie do piętnastki są jakieś problemy ze skryptami, ale też nie wiem dokładnie, bo nie zagłębiałem się w temat. No ale moim zdaniem jednak do trzynastki było więcej, y, udanych modów, bo od premiery piętnastki minął już prawie rok, a moim zdaniem w ten, e, w ten jeden rok ukazało się mniej modów, a już na pewno mniej dobrych modów niż w przeciągu, e, tego samego czasu do trzynastki. No ale to na pewno moja opinia, mi się uszy obiło, że jest jakiś problem ze skryptami, ale w temat się nie zagłębiałem. Jeżeli ktoś z was jest moderem, to może w komentarzu dokładnie napisać, jaki to jest właśnie ten problem ze skryptami lub jakie są trudności z tworzeniem modów do piętnastki w porównaniu do tego, co było w trzynastce. No trochę tej kiszonki będzie, ale zarobię pieniędzy, w końcu sobie kupię jakieś porządne maszyny.
Na pewno nowy ciągnik, bo sprzedałem przecież ciągnik Case'a. Być może maszyny marki Ponsse. Się zobaczy. <clears throat> Okej, tak więc to były te dwie główne rzeczy, które chciałem wam przekazać, w sensie, że już można y, zamawiać preorder na stronie oficjalnego polskiego dystrybutora, czyli ten dodatek będziecie mieli po polsku y, za trzydzieści pięć złotych y, oraz to, że zostały już ogłoszone wyniki właśnie na najlepszy mod tego oficjalnego konkursu. Więc może przejdźmy do tematów, jakie napisaliście do mnie. Właściwie mam tutaj dwa tematy. Sobie teraz na nie zerknę i będę jechał z powrotem na pole, bo jeszcze mi trochę kukurydzy zostało, a jeszcze przecież całe drugie pole mam, więc trochę jeszcze tego jest. Dobra, to jedziemy z tematami. Temat od Dodladen. Gdybyś umiał dobrze modelować i programować oraz miałbyś zrobić jedną maszynę do F S-a, to którą byś zrobił? Bardzo ciekawy temat. I szczerze mówiąc, trochę mnie zagiąłeś, bo nie mogę się zastanowić, którą to ja bym maszynę najchętniej zrobił. Hmm. No, musiałbym się trochę zastanowić. Gdybym ja był moderem i chciał zrobić jakąś naprawdę dobrą maszynę. Mi się wydaje, że chciałbym stworzyć po prostu jakiegoś dobrego Ursusa. Być może sześćdziesiątkę, ale taką, słuchajcie, fest. Jak najmniej skryptów, bo ja kurczę nie wiem czemu, ale jakoś nie lubię modów, co mają tych skryptów nawalone. Otwórz y, szyberdach, otwórz lewe drzwi, prawe drzwi, y, tą szybę z tyłu, otwórz jakieś kurde y, światła, włączaj y, pracy i tak dalej, tu jakieś tam otwieranie maski. Kurczę, nie wiem czemu, ale ja nie lubię tych skryptów. Po pierwsze, czasami mogą powodować problemy, jeżeli ktoś się nieumiejętnie zrobi. Potrafią też, jeżeli maszyna jest źle zoptymalizowana i też z tymi skryptami, to chyba to też troszeczkę muli grę, więc ja wolę takie czyste mody, czyli z takimi funkcjonalnościami, jak na przykład yy, mają oryginalne maszyny, czyli tu nie ma jakiegoś otwierania drzwi czy czegokolwiek, jest tylko obrotościomierz, prędkościomierz i tak dalej, więc ja bym chciał stworzyć prostego moda, ale idealnie zoptymalizowanego, czyli Właśnie taką idealnie zoptymalizowaną sześćdziesiątkę, czyli bez jakichś tam zbędnych skryptów, przynajmniej ja ich nie wiem czemu, ale kurczę, no nie lubię. E, możecie sobie gadać co chce, każdy lubi co innego. Ja na przykład nie lubię, jak jest dowolone jakichś skryptów. E, i bym zrobił naprawdę taką sześćdziesiątkę, po pierwsze ładny model, ładny model to naprawdę musiał być dopracowany i dobrze zoptymalizowany, żeby zanadto nie mulił gry, więc chyba najbardziej chciałbym zrobić taką super, hiper, ultra sześćdziesiątkę. Dobra, teraz kolej, kolejny temat od Mateusz X X L osiem osiem. Kador, jakie marki byś chciał najbardziej w farmingu dwa tysiące siedemnaście? I on tu napisał marki Fendt, John Deere, Claas, Ursus, M T Z, Belarus, Jums. Nie wiem, czy ja te Jums czytam dobrze, jak coś to mnie poprawcie. Bo naprawdę niektóre marki maszyn to czyta się w taki sposób, że to się wydaje trochę dziwne. Ale okej, które z tych maszyn ja bym chciał najbardziej? Zacznijmy może od tego, że dla mnie mogłyby być one wszystkie, bo im więcej marek oraz maszyn, tym lepiej, wiadomo, ale skoro mam wybrać już tą jedną, jedyną, właściwie uporządkować je od tej, którą chciałbym najbardziej oraz taką, którą chciałbym najmniej, to myślę, że to będzie tak. Pierwsze miejsce definitywnie Claas. Ja kurczę tak wyczekił-, wyczekuję, aż w końcu w farmingu będą maszyny marki Claas. Wachlarz maszyn Claasa jest tak duży, no ciągniki, kombajny, mnóstwo maszyn zielonarskich, więc to by było właśnie yy, dzięki temu maszyny zielonarskie byłyby ujednolicone, bo wszystkie, większość z nich pewnie w grze by była marki Claas, więc jednak najbardziej chciałbym markę Claas w farmingu siedemnaście. Drugie miejsce myślę, że John Deere. Trzecie miejsce powrót Fendtów, bo ostatnio były w dziewiątce, ja bym z chęcią je zobaczył tutaj. A, Ursus, no, no to nie wiem, może trzecie miejsce Ursus ex aequo z Fendtem, ale to nie wiem, czy miałyby być te nowe Ursusy, czy może te stare Ursusy jako maszyny początkowe. Być może te stare Ursusy jako maszyny początkowe. Bo jednak chciałbym w siedemnastce, żebyśmy zaczynali od maszyn yy, nie słabych, ale też yy, starych, bo tutaj zaczynamy nie od maszyn starych, no z wyjątkiem, z wyjątkiem tego Deutz-Fahra i tego yy, Buchrera, a reszta maszyn to nie są tyle, że stare, tylko po prostu małą moc mają. A ja bym chciał zacząć od maszyn starych, więc chciałbym stare Ursusy, to jest ex aequo na, ex aequo na miejscu trzecim z Fendtem. Dalej co ja bym chciał? No M T Z Belarus dalej i na końcu ten Jums niech będzie. Tak więc najbardziej Claas, później John Deere, a później ex aequo na trzecim miejscu Fendt i Ursus. Nie mogę się zdecydować co.
Okej, zostało mi tutaj całe jedno pole jeszcze do skoszenia. Nie jest aż takie duże, ale to już zrobimy sobie w następnym odcinku. O ile w ogóle chcecie to zobaczyć w następnym odcinku. Piszcie, ja mówię naprawdę, piszcie, bo niektórzy z was jak y, mówię wam, że macie coś napisać w komentarzu, czy wolicie tak, czy tak, to wy się chyba boicie i nie piszecie, bo tam napiszą tylko z trzy, cztery albo pięć osób, więc piszcie, czy chcecie zobaczyć, jak to koszę w następnym odcinku, czy może mam te koszenie tego pola pominąć i zrobić sobie to już poza odcinkiem, a w następnym odcinku będziemy sprzedawać tą kiszonkę w biogazowni, bo na pewno poza odcinkiem ją sobie e, tam przykryję, żeby fermentowała, więc piszcie w komentarzach, czy, chce, czy chcecie w następnym odcinku dalej koszenie kukurydzy tego tutaj pola, czy mam je skosić poza odcinkiem. Dajcie mi znać w komentarzach. Ok, tak więc w tym gameplayu to wszystko. Widzimy się w następnych gameplayach z gry Farming Simulator. Jeżeli się podobało, to oczywiście łapka w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć.